Jesteście gotowi?
Ładnie, hop.
Staramy się zmobilizować dzieci do y, aktywności po szkole, tak, jeszcze przed y, tym, zanim wrócą do domów, zajmą się innymi sprawami, żeby y, jak najczęściej podejmowali aktywność fizyczną dostosowaną do ich potrzeb i zainteresowań. To nam umożliwia program Aktywna Szkoła. To na nas, nauczycielach, animatorach, rodzicach spoczywa odpowiedzialność, żebyśmy stworzyli alternatywę dla właśnie dla tych rozpraszaczy i spędzali razem z naszymi dziećmi czas aktywnie. My w programie Aktywna Szkoła stwarzamy dzieciom tą alternatywę. Spotykamy się w weekendy, będziemy spotykać się w wakacje, próbujemy wszystkich możliwych dyscyplin, nie tylko piłka nożna, ale właśnie też lekkoatletyka, gry i zabawy, siatkówka, piłka koszykowa, duatlon, który dzisiaj możecie yy, zobaczyć, zajęcia rolkarskie poprowadzone przez moją koleżankę. Dzieci ze sobą grają, te dzieci ze sobą cały czas przebywają.
Uczą się współpracy. Powstają też bardzo wartościowe nowe relacje koleżeńskie.
Dzieciaki mają z tego frajdę. W naszej szkole sportowe zajęcia nie kończą się wraz z końcem roku szkolnego, wręcz przeciwnie. W wakacje nasza szkoła jest opanowana praktycznie tylko i wyłącznie przez zajęcia sportowe, przez program Aktywna Szkoła. S P!
Bartoszewice!